Tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, Domine Deus Agnus Dei, Filius Pationem nostra.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ekscelencje, księże arcybiskupie Stanisławie, biskupie Antoni, bracia w posłudze kapłańskiej, osoby życia konsekrowanego, drodzy alumni, drodzy bracia i siostry, razem z nami łączący się poprzez przekaz katolickiego Radia Fiat. Któż z nas tego nie doświadcza, że życie ludzkie zarówno w wymiarze jednostkowym czy społecznym przedstawia się jako droga nieustannych zmagań i wyborów pomiędzy światłem prawdy Bożej a ciemnością złego ducha i ludzkiego kłamstwa udającego prawdę, pomiędzy dobrem i złem. Wsłuchując się dzisiaj w ostatni rozdział Księgi Joela, spotykamy się z obrazowym fragmentem zapowiadającym osobistą odpowiedzialność za życiowe wybory. Przyjdzie bowiem dzień Pański w dolinie wyroku, a niebiosa i ziemia zadrżą od głosu Pana. Zło zostanie osądzone i ukarane, a ufający Panu będą błogosławieni, doznają radości wybawienia z ucisku i przemocy. Jakżeż ten fragment prorocki jest nam dzisiaj bardzo potrzebny wobec wyzwań pomiędzy cywilizacjami, pomiędzy inwazją, która zdaje się zagrażać nie tylko Europie, ale i światu, a światem ludzi, męczenników i ludzi codziennej służby i dobra. W Ewangelii według świętego Łukasza, którą słusznie możemy nazywać w pełni maryjną, Matka Jezusa nie tylko należy do naturalnej rodziny, ale także do duchowej rodziny uczniów. Dlatego właśnie błogosławiona, bo to ona pierwsza usłuchała z wewnętrznym potwierdzeniem głosu Boga i ufnie przyjęła Bożego Syna, który z niej narodził się człowiekiem dla naszego zbawienia.
Maryja była świadoma swego błogosławieństwa, gdyż już od spotkania w Ain Karim w domu Elżbiety i Zachariasza słyszy słowa: Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Na te słowa Maryja odpowiada uwielbieniem Boga za wielkie rzeczy, które czyni dla niej i przez nią. I dlatego błogosławić ją będą wszystkie pokolenia, właśnie ze względu na jej Syna i Jego dzieło zbawienia. Ona zaś okaże się wierną we wszystkich próbach i doświadczeniach życia aż po Golgotę, stając się pierwszą uczennicą Syna i wzorem dla wierności dla każdego ucznia, który w Niego uwierzy. Drodzy bracia i siostry, w tym samym duchu wiary stawaliśmy wczoraj na apelu jasnogórskim, aby każdego dnia zdawać swoisty raport wiary przeżywanej. Nosząc w sercu troskę o wierność łasce Bożej, łasce Chrystusa i namaszczenie Duchem Świętym naszego prezbiterium Kościoła Częstochowskiego, zawierzałem we wczorajszym apelu nasze dzisiejsze pielgrzymowanie. Ponowimy to oddanie Chrystusowi w Kościele przez Maryję i dzisiaj w godzinach popołudniowych. Zdajemy sobie sprawę z tego, że żyjemy w tej przestrzeni wiary Kościoła w Polsce jako archidiecezja i prezbiterium maryjne. Dlatego każdy pielgrzym do domu Matki, czy jest osobą duchowną, czy wiernym świeckim, ma prawo weryfikować nasz maryjny styl życia i służby. Ciąży bowiem na nas wyjątkowy obowiązek solidarności maryjnej, dzielenia się łaską i wdzięcznością za to, kim jestem wobec Boga i dla ludzi. Pytamy więc o dwie sprawy, które wynikają z naszych święceń i będą zawsze aktualne. O wierność i tożsamość ze Słowem Bożym głoszonym oraz o wierność duchowi Eucharystii, a więc miłości ofiarnej i wierności łasce poprzez sakrament pokuty i pojednania, doświadczając Bożego miłosierdzia.
W głoszeniu Słowa Bożego podobni jesteśmy do proroka Jana Chrzciciela, który nauczając i wzywając do pokuty, postawiony został w stan egzaminu. Kim jesteś? Co mówisz sam o sobie? Tak jest zawsze, kiedy stajemy przed ludźmi, którzy milcząco lub głośno pytają: kim jesteś? Czy wierzysz w to, co głosisz? Czy żyjesz tym, w co wierzysz? Czy naprawdę głosisz to, czym żyjesz? Świadectwo życia kapłańskiego jest bowiem dzisiaj najskuteczniejszym w przepowiadaniu. Potrzeba nie tylko argumentów typu apologetycznego czy nawet ofensywnego, ale potrzeba nowych ludzi plemię, jak mówił kardynał Stefan Wyszyński, którzy będą świadkami dla dziś i dla przyszłości. Święty Augustyn mówił w słowie głoszonym do kapłanów: ludzie będą was chętnie słuchać, gdy sami będziecie delektować się tym, co głosicie. Ja karmię was tym, czym sam żyję. Pytamy więc siebie o wierność Słowu Bożemu, o nasze studium. Czym się karmię? Jaka jest moja modlitwa? Jakie jest moje spotkanie z Chrystusem w sakramencie pokuty? Stawiamy sobie pytanie o wierność Eucharystii. Czy jest ona rzeczywistym spotkaniem, którego szukam i którego pragnę? Stawiamy sobie pytanie o tak zwaną naszą wolność wyborów, bo dzisiaj świat przynosi nam źle pojęty subiektywizm wolności od wszelkiego ciężaru, a nie szukanie prawdziwego dobra. Dlatego zawierzamy dziś siebie Bogu na czas i na wieczność. Przez Maryję.
Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebien. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś.
Do Ciebie się uciekamy. O Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci. Przyszedł czas, przyszedł czas.
Maryjo, Matko Niepokalana, w tym miejscu łaski, zwołani przez miłość Twego Syna Jezusa, najwyższego i wiecznego kapłana, my, synowie w Synu i Jego kapłani Archidiecezji Częstochowskiej, poświęcamy się Twemu macierzyńskiemu sercu, aby pełnić wiernie wolę Ojca. Jesteśmy świadomi, że bez Jezusa nie możemy uczynić niczego dobrego i że tylko przez Niego, z Nim i w Nim będziemy dla świata skutecznymi narzędziami zbawienia i ocalenia ludzi.
Oblubienico Ducha Świętego, wyjednaj nam nieoceniony dar przemiany w Chrystusie. Przez tę samą potęgę Ducha, który osłaniając Cię swoim cieniem, uczynił Cię Matką Zbawiciela, pomóż nam, aby Chrystus Twój Syn narodził się także w nas i aby w ten sposób Kościół mógł zostać odnowiony przez wiernych i świętych kapłanów, przemienionych łaską tego, który czyni nowymi rzeczy wszystkie. Matko Miłosierdzia, to Twój Syn Jezus nas wezwał, abyśmy się stali jak On światłością świata i solą ziemi. Pomóż nam przez Twe możne wstawiennictwo, aby nigdy nic nie zaszkodziło temu delikatnemu powołaniu, aby nie uległo ono naszym egoizmom, pochlebstwom świata, ani podszeptom złego ducha. Zachowaj nas swoją czystością i strzeż nas swoją pokorą. Otocz nas swoją macierzyńską miłością, która odbija się w tak wielu duszach Tobie poświęconych, aby stały się dla nas prawdziwymi matkami duchowymi. Matko Kościoła, my, biskupi i kapłani, chcemy być pasterzami, którzy nie pasą samych siebie, ale oddają siebie Bogu dla braci, znajdując w tym swoją radość i szczęście. Chcemy nie tylko słowami, ale własnym życiem powtarzać pokornie każdego dnia tutaj: oto jestem, pamiętam, czuwam. Prowadzeni przez Ciebie chcemy być apostołami miłosierdzia Bożego, szczęśliwymi, mogąc sprawować każdego dnia świętą ofiarę ołtarza i ofiarować tym, którzy tego pragną, sakrament pojednania z Bogiem. Orędowniczko i pośredniczko łask, Ty, która cała zanurzona jesteś w jedynym powszechnym pośrednictwie Chrystusa, uproś u Boga dla nas serca całkowicie odnowione, aby kochały Boga ze wszystkich sił i służyły ludziom tak, jak to Ty czyniłaś i czynisz. Powtórz Jezusowi Twe matczyne słowa: Synu, wina nie mają. Aby Ojciec i Syn ponownie zlali na nas, jakby w nowym wylaniu Ducha Świętego, Ducha prawdy i miłości.
Pełen zdumienia i wdzięczności za Twoją nieustanną obecność wśród nas, w imieniu wszystkich kapłanów chcę również zawołać: a skądże mi to, że Matka mojego Pana jest ze mną, przychodzi do mnie każdego dnia. Matko nasza, od zawsze nie ustawaj w przychodzeniu do nas, w pocieszaniu i wspieraniu nas. Przyjdź nam z pomocą i wyzwól od wszelkiego niebezpieczeństwa, które nam zagraża, podobnie jak cywilizacji europejskiej i naszej ojczyźnie. Tym aktem zawierzenia i poświęcenia chcemy przyjąć Cię w sposób najgłębszy, na zawsze i całkowicie w naszym życiu ludzkim, kapłańskim i narodowym. Niech Twoja obecność sprawi, że zakwitnie pustynia naszych samotności i zajaśnieje słońce nad naszymi ciemnościami. Spraw, aby powrócił spokój po burzy, aby każdy człowiek ujrzał zbawienie, które nosi imię i oblicze Twojego Syna, ukrzyżowanego, zmartwychwstałego i żyjącego w swoim Kościele. Prosimy o to, Matko. Amen.